Już wkrótce kolejna grupa tarnobrzeżan będzie mogła skorzystać z bezpłatnych szkoleń rozwijających kompetencje cyfrowe. Wszystko to w ramach projektu pod nazwą E-misja, do którego rekrutacja rozpocznie się w kwietniu. Celem projektu jest zwiększenie stopnia oraz poprawa umiejętności obsługi komputera, korzystania z internetu, w tym e-usług publicznych.
Mamy nadzieję, że ten projekt zyska dużą popularność, bo poprzedni projekt związany z nauką, z obsługą komputera, skierowany do seniorów, cieszył się bardzo dużą, dużą popularnością. W związku z tym postanowiliśmy poszukać dodatkowych środków na tego rodzaju szkolenia. Pozyskaliśmy 56 tysięcy złotych z Małopolskiego Instytutu Administracji na realizację tego rodzaju szkoleń. Szkolenia będą bezpłatne.
Tym razem w ramach projektu E-misja będzie mogło z nich skorzystać 100 mieszkańców gminy Tarnobrzeg w wieku 25-74 lata. Szkolenia zostaną przeprowadzone w grupach w wymiarze 16 godzin przez wykwalifikowanych instruktorów.
Będą się odbywały w jednej ze szkół w godzinach popołudniowych. W ramach projektu planujemy również zakupić komputery, 10 sztuk komputerów, które później przekażemy po zakończeniu szkole, która udzieli nam pomieszczeń do przeprowadzenia tego rodzaju szkoleń.
Rekrutacja na szkolenia rozpocznie się w kwietniu bieżącego roku, a o zakwalifikowaniu się do udziału w projekcie zdecyduje kolejność zgłoszeń. Więcej szczegółów już wkrótce zainteresowani będą mogli znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta, na ulotkach i plakatach informacyjnych.
Powstanie harmonogram, powstanie specjalna strona poświęcona temu projektowi, tak żeby chętni mogli zaznajomić się na bieżąco z planem pracy.
Szkolenia rozpoczną się w maju i potrwają do marca przyszłego roku.